Hej, hej, z tej strony Seed, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z gry Denizen. Moi drodzy, jesteśmy w drodze do kasyna, w zasadzie już pod samym kasynem. Tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, troszeczkę popracowaliśmy, mamy jakieś tam fundusze, więc wypadałoby teraz na jakąś rozrywkę, nie? Sobie uskutecznić. A więc zobaczmy, co my tutaj w tym kasynie w ogóle mamy. No, wygląda dość luksusowo. Tutaj oczywiście, rozumiem, nie możemy wejść. Nie możemy. Dobry. Interakcja. A, zakład. No zróbmy zakład za 1. Przegrałem, tak? To jeszcze raz? Jest! Ej, 150 wygrałem. No to jest elegancki biznes. No to fajnie. Nie, to gramy jeszcze raz. Bang, bang. No już będzie lipa. Dobra, a na jakimś innym automacie? Ale tu widzę, stawki chyba są tak samo, jeżeli chodzi o wygrane. O, możemy iść do góry. Poker. Niedostępny, czy jak? Tutaj co mamy? Wyścigi konne. O kurde, ja się na tym nie znam, ale... Aha, ale nic nie obstawiłem, więc... Ale ten pomarańczowy tu zapierdziela, może na następnym biegu na niego wystawimy. Przegrywa, przegrywa! No tylko, że coś tu odczytać, to ja nie wiem, który jest który. Dobra. Wyścigi konne może sobie odpuścimy. Co tutaj mamy? Blackjack? To nie. Karty ja nie gram, chociaż dobra. Blackjack. Zakład $20. Dobra, rozdać. Podstawka uderzyć. Uderzyć. Rozdać. Wygrałem czy przegrałem? Rozdać. Nie wiem. Nie rozumiem.
Wygrałem coś. Dobra. Nie bardzo rozumiem. Ogólnie gry karciane czy coś to nie mój konik, nie? Aha, tutaj też znowu blackjack. Tu na razie nic nie ma. Poker jest niedostępny, rozumiem, tak? Czyli co, mamy automaty, wyścigi konne i blackjacka mamy. O, toaleta. A jakaś strefa gastro czy coś, żeby coś zjeść, czegoś się napić? Aha, dobra, tutaj też są schody, możemy zejść. Zamknięte. Tutaj też. Hotel. Nie możemy skorzystać. Tutaj pozamykane, czyli widać chyba tą strefę hotelową mamy niedostępną. Dobra, może w te trzy słoneczka? Lipa, jeszcze raz. O, dolca wygrałem. Zakład razy dwa? Dyszka. No to fajnie. No to za 3 dolary? 75. Czyli to tutaj to, tak? No to jeszcze raz. 3 dolary. Dobra, dawaj jeszcze raz. A teraz nie ma nic. O, tutaj coś jest chyba, jakieś piciu. Krzesło barowe. Napój za 2,5. Poprosimy. Dawaj jeszcze jednego dryniacza. Na tej maszynie? Za 3 dolary? O, ale nam się główka chwieje już. Ale słuchajcie, zobaczcie, nawet się porozmywało ten napisy. Przegrane. Dobra, idziemy jeszcze na dryniacza. <gasps> To w ogóle cały obraz nam się porozmywał teraz.
Jeszcze jednego? I dosyć chyba, co? <laughs> Trzeba do domu wrócić. Ło, kurde. Ale bombka. <laughs> Nie, no całkiem spoko, nie? Już nic nie widać na tych automatach nawet. Dawaj za 3 dolce. Przegrane, kurde. Bęk, 450. Świetnie, dawaj jeszcze raz. No i teraz lipa, jeszcze raz. No ja cię, dawaj, ostatni raz. Ech. Nie no spoko, nie? Można tutaj się czegoś dorobić, ale można i też, kurde, wyjść z długami. <laughs> A dzień dobry, a z panią możemy porozmawiać? Nie możemy. Możemy się dosiąść? Za 3 dolce dawaj. Jej, no. Mamy 8 dolarów, dawaj. O, ale nam bombka zeszła przynajmniej. Już wszystko ładnie widać. Lipa. Dobra. To teraz słuchajcie tak, no. Zaliczyliśmy sobie kasyno, więc wypadałoby no coś jeszcze ogarnąć, nie? Jak tu nam idzie sprzedaż w dniu dzisiejszym? Na razie się jeszcze nic nie sprzedało. No ale mamy 2000 na koncie, można byłoby coś dokupić, jakieś gierki, nie? A jak tam dzisiaj temat z naszą Jade? To miało być, nie? Chodzę w to, no dobra. Tutaj ogrodnictwo. Specjalizuję się w roślinach, dobra. Tutaj, to czy kiedykolwiek zajmowałaś się miksologią? No piszę, piszę. Tak, jeśli przez miksologię rozumiesz sztukę mieszania wszystkiego, co zostało w szafce. Większość profili smakowych waha się od zaskakującego do... Co do cholery? <laughs> No tutaj mam teraz zagwozdkę. Mam ci do opowiedzenia historię, Jade. Co wolisz? No to na hot dogi czy burgery na pewno nie pójdzie. Lokalne muzeum organizuje wystawy na temat starożytnych narzędzi tortur. <laughs> No mam zagwozdkę. Dobra, mam ci do opowiedzenia historię, Jade. Naś! Czyli jednak musimy walić chyba w te muzeum. Dobra, spróbujemy następnym razem. No właśnie, bo teraz już nie możemy. Praca. No nie, no do pracy to my już chyba chodzić nie będziemy. Aktywa, no to jest to, co my tam posiadamy, te swoje mieszkanko. No i tutaj samochód, nie? Nieruchomości. Tutaj cały czas, tak. Auto odnowienie włączone, także spoko. Chyba że słuchajcie, byśmy pomalutku otworzyli drugi sklepik, ale to... No właśnie. Zatowarowanie będzie nas trochę kosztowało, więc może na razie byśmy się wstrzymali. No dobra. Jeżeli chodzi o telefon, to byłoby chyba wszystko. Nightclub to już byliśmy. Sklepy. A, dobra, to słuchajcie. Zajrzymy do tych sklepów jeszcze. Może by sobie jakieś wdzianko fajne kupić albo coś. Zobaczymy. Jedziemy w takim razie do sklepu. Dzisiaj niedziela handlowa, będzie shopping. Tak, którędy? Tutaj by trzeba było, nie? Jechać. Tak. Dzisiaj będziemy się relaksować, moi drodzy. Pod koniec dnia najwyżej podjedziemy jeszcze do hurtowni i kupimy sobie jakieś tam giereczki, żeby to było na czas później, nie? Ty, hamuj, hamuj, przyjacielu. Platinum, no ten fashion. A bo tu w Platinum tu nie można było wejść, nie? Nie. No dobra, ten fashion zobaczymy. Może kupimy sobie jakieś wdzianko takie bardziej gustowne. Dzień dobry. Lower body, footwear, hatwear, eyewear, underwear. Nie no, upper body. Taka koszula.
No tylko tutaj nie mamy żadnej skali punktowej, nie? Ale słuchajcie, ta koszula mi się podoba, to sobie ją kupmy. Jakieś fajne spodeneczki. O, te są tak. To jak na biznesmena przystało, nie? Czapeczka, nie? Okularki. No, jakoś tak nie mam. Tutaj. O, te może. Tak. Piżameczki jakieś fajne? No niech będzie to. Dobra. Przedmioty nie... Aha, no właśnie. Czyli co, teraz muszę iść do szafy i w szafie się dopiero mogę przebrać, tak? Używać. Przedmiot nie nadający się do konsumpcji. No dobra, no to w takim razie to sobie sprawdzimy, jak już wrócimy na chatę. Sprawdźmy ten drugi sklepik. Nie tutaj, tutaj. No bo pomału by trzeba było jechać chyba do domu, się trochę ogarnąć, najeść. A, to nie, tu meble i te inne pierdoły, nie? To nie, to na razie to jest nam niepotrzebne. W takim razie, moi drodzy, po drodze do domu kupimy jeszcze jakieś tam gierki, dostarczymy do sklepu. I trzeba będzie iść się trochę ogarnąć, coś zjeść i tak dalej, nie? Tak więc spotkamy się pod hurtownią w celu dokonania, prawda, zakupów. Okej, jesteśmy na miejscu. Sprawdźmy teraz tak. Gry akcji, gry przygodowe, gry sportowe mamy. No to kupimy... Kurde, jeszcze raz. Akcji przygodowe i sportowe. Dobra, no to można wziąć fabularne. Akcji przygodowe, sportowe mamy. No to gry wyścigowe kupujemy. I gry fabularne, nie? Dodaj do koszyka. Kurde. Aha, czyli co? Kupiłem teraz... No właśnie. <laughs> Dobra, jedziemy w takim razie do sklepu. No trudno, najwyżej będzie na zapas po prostu tych gier. No nie korzystałem jeszcze z tej opcji dodaj do wózka i tak po prostu wyszło, że nie wiedziałem, jak to się z tego rozliczyć teraz. No ale to będziemy wiedzieli na przyszłość. Dobra, rozładowujemy samochód No idziemy się ogarnąć, słuchajcie, bo zobaczcie, jak my wyglądamy, nie? Już, kurde, spragniony, głodny. Wypachnić by trzeba się było. Jak się obrobimy, to spróbujemy jeszcze raz do tej szanownej pani Jade napisać. Może udałoby się, słuchajcie, dzisiaj z nią spotkać. Jeżeli nie popełnię błędu w trakcie rozmowy, to może coś z tego wyjdzie. Stój, rozładuj, rozładuj, rozładuj. Wszystkie gry fabularne też po 40 mają być. O kuźwa, ale to wam powiem, że dzisiaj to jest lipa, dzisiaj się nic nie sprzedało. No to jednak chyba te 35 musimy zostawić. Bo dzisiaj to jest dramat. Ani jedna gra się nie sprzedała. No dobra, będziemy jeszcze to obserwować. Tak się zajęliśmy dzisiaj chilloutem i relaksem. A tu widać biznes dzisiaj kiepsko. Dobra, idziemy się ogarnąć troszeczkę. Pyk, zamykaj drzwi. I teraz to może to, nie? Znaczy nie, bo to muszę w mikrofalówkę. O, tak. Dobra, łapki umyć. No, proszę bardzo. Konsumować, a jeżeli chodzi o picie, no to co, to tylko nam ta soda by została. No to trzeba by coś dokupić sobie jeszcze chyba. Dobra, może tak być na razie. Szafa jeszcze teraz. Albo dobra, najpierw się wykąpiemy. Okej. No i co z tą szafą, nie? Przechowywanie. No to nie mamy miejsca już za dużo.
No to lipa. Ja myślałem, że jednak szafa będzie troszeczkę bardziej pojemna. A tutaj jest kaszana. Czapek to my nie chcemy. Okulary zmienimy sobie na takie. Białą koszuleczkę. I te spodnie kupiliśmy, nie? I buciki. Te. Okej. I teraz już mamy, słuchajcie, 70 punkciorów. No, a to co? Co ja mogę to sprzedać, czy co? To wyrzucać. Będzie mi to tu leżało? Ale lipa, słuchajcie. Nie wiem, co teraz zrobić z tymi gaciami. Chyba że schowamy do szafy na razie. <laughs> Wiem, że to nie jest miejsce na gacie. Szafka kuchenna, ale po prostu nie mam na to miejsca. By trzeba było jakąś szafę na ciuchy sobie jeszcze kupić. Dobra, moi drodzy, bo ja bym musiał tutaj teraz ogarnąć to w ten sposób, że tak, skorzystamy sobie z toalety. Słuchajcie, bo wiecie co, mam wrażenie, że jest jakaś dziwna płynność gry. No nie wiem, spróbujmy jeszcze pograć trochę. Albo tak, co z tą Jade? Możemy już do niej napisać, czy dzisiaj już nie bardzo? Możemy. No to te lokalne muzeum, co? Romantyczny spacer wśród narzędzi rozpaczy. Jak mógłbym odmówić? Pocieszające byłoby wiedzieć, że niektórzy ludzie byli tak samo pokręceni jak ja. Nawet wieki temu. Miło było cię poznać. W porządku byłoby miło się spotkać na wypadek, gdybyś myślała, że możesz mnie tolerować w prawdziwym życiu. Oto mój numer, pa. Nie, no to ta środkowa wiadomość. Wyzwanie przyjęte, Seed. Obecnie jestem w Park West. Masz ochotę dołączyć?
Czekajcie, no bo... Aha, spotkać się nie spotkamy. Friend is already visiting. Gdzie? U mnie na kwadracie jesteś? Ty, a kiedy ty tu przyszłaś, Jade? Jak ty się tu zjawiłaś? Siema. Nie sądziłem, że mój dzień może być jeszcze lepszy, ale wtedy dostałem wiadomość od ciebie. Zawsze miło cię widzieć, Jade. Mam teraz kilka spraw do załatwienia, może spotkam... No nie, dopiero co przyszła. Jestem szczęśliwszy, gdy jesteśmy razem, Jade. Co sądzisz o zamieszkaniu razem? O, to na to to za wcześnie. Miło cię znowu widzieć. Co u ciebie słychać? Oxid, gdyby życie było grą w pokera, powiedziałabym, że mam przyzwoitą rękę. Ale bardziej ciekawią mnie twoje ruchy. Czy trzymasz karty blisko piersi, czy jesteś na tyle odważny, by pokazać swoje rozdanie? <clears throat> Jade, kusisz się. <clears throat> Hej, minęła chwila, co u ciebie słychać? Co ty, ale czemu takie głupie pytania zadajesz? No ja cię pierdzielę. Muszę teraz zająć się kilkoma sprawami, ale wrócimy do punktu wyjścia. Co u ciebie słychać? Moje dni to mieszanka poezji i pragmatyzmu, Sid. Piszę sonety w głowie, robiąc pranie. To wspaniałe życie, wypełnione aromatem detergentu i nieodwzajemnionej miłości. Jak spytam to samo, to życie było dla mnie ostatnio jak koktajl, Sid. Głównie słodki z odrobiną cytryny dla urozmaicenia. Popijam powoli, ciesząc się złożonością. Mam napięty harmonogram, ale nie mogę się doczekać naszego następnego spotkania. Skontaktujmy się wkrótce, dobrze? No nie, no ja chcę jeszcze z Jade porozmawiać. Życie szepcze ostatnio sekrety, Sid. Większość z nich dotyczy sąsiadów, ale kto by to liczył? Jest coś dziwnie pocieszającego w przewidywalności ich dramatów. Sprawia, że nasz wydaje się bajką. Myślałem, co sądzisz o przeniesieniu naszego związku na wyższy poziom i zamieszkaniu razem? No nie, nie, nie. Jeszcze byśmy porozmawiali może z nią. Życie to seria flirtów z niezwykłością, jednak to nasze przyziemne chwile wydają się mieć w sobie najwięcej magii. To właśnie w tych chwilach pragnę czegoś więcej niż tylko przelotnej więzi. Ho, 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 ho. No to co myślisz o przeniesieniu naszego związku na wyższy poziom, zamieszkaniu razem?
Chlebia mi twoja oferta, ale czuję, że potrzebuję trochę więcej czasu dla siebie, zanim zrobię tak duży krok. Ajajajajaj, no tak blisko, tak blisko, a jednak tak daleko. No moi drodzy, pierwsza rozmowa z Jade za nami. Czy tutaj nam coś się zmieniło, jeżeli chodzi o... Coś mi wypadło, może spotkamy się później. Aha, czyli tak, dzisiaj już z Jade nie porozmawiamy. Natomiast nie wiem, czy ten wskaźnik, on się będzie nam też w jakiś sposób uzupełniał przy takich prywatnych spotkaniach, czy tylko jak będziemy pisać na tym messengerze tu. Bo udało się ją namówić na pierwsze spotkanie, no i tutaj część tego wskaźnika nam wzrosła. No dobra, myślę, że następna część rozmów i przygód z naszą Jade i w ogóle przygód naszego protagonisty, to już w następnych odcinkach, moi drodzy. Z uwagi na to, że po prostu ta rozmowa nam się przedłużyła. Jest już 21, za chwilę poniedziałeczek, tak więc trzeba odpocząć i rozpocząć nowy tydzień ciężkiej pracy. Tak więc, moi drodzy, ja wam serdecznie dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Pamiętajcie, że sekcja komentarzy jak zawsze należy do was. Zostawcie łapkę, zostawcie subskrypcję i koniecznie obserwujcie i oglądajcie kolejne odcinki z gry Denizen. Jeszcze raz wam serdecznie dziękuję. Do następnego. Trzymajcie się. Hej, hej.